Witam Was, dziewczyny i drogie panie, nazywam się Kasia Szkop, jestem makijażystką. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać kilka kosmetyków, które możemy użyć i efekt, jaki możemy osiągnąć, aby nasz makijaż wyglądał pięknie przez długie godziny. Warto zastanowić się, w jaki sposób chcemy aplikować podkład. Są oczywiście różne sposoby. Można palcami nakładać, to jest najczęściej sposób, który wiele z nas preferuje w domu. Można robić gąbką, można nakładać go gąbką, bądź, tak jak ja w tej chwili, pędzlem. Jest wiele plusów tak naprawdę aplikacji pędzlem. Po pierwsze, oszczędność produktu. Ten pędzel jest zrobiony akurat z takelonu. Jest to produkt, składnik, który nie wchłania absolutnie produktu. Dzięki temu mamy jego wielką oszczędność, ponieważ naturalne włosie ma to do siebie, że wchłania produkt. Zawsze pamiętajmy, nakładając jakiekolwiek kosmetyki, zaczynając od bazy, poprzez podkład czy korektor, że im mniej, tym lepiej. Lepiej tak naprawdę dołożyć produktu, niż później się go pozbywać, bo nie zawsze jest to takie proste. Pamiętajmy, że najlepiej nakładać produkt, podkład od środka, kierując się na zewnątrz. Starajmy się nakładać podkład tylko na twarz, chyba że oczywiście jest taka potrzeba, to oczywiście wtedy można na szyję i na dekolt, ale generalnie starajmy się robić to tylko do poziomu żuchwy i to, na czym należy się skupić, to to, żeby rozetrzeć tę granicę nakładania podkładu z kolorytem szyi. Jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mamy odkryte włosy, często nie zwracamy kompletnie na to uwagę, ale co jest bardzo istotne, to kolor naszych uszu tak naprawdę. Często jest tak, że są one zaczerwienione. Jeżeli jest to jakieś eleganckie wyjście, warto wtedy delikatnie też zaaplikować podkład na małżowinkę. Dobrze. Kolejnym etapem makijażu jest korektor. Musimy wszelkie zaczerwienienia, które występują przy dolnej linii rzęs bądź przy zewnętrznym kąciku oka i oczywiście wewnętrznym, wszelkie cienie, zaczerwienienia zneutralizować. Pamiętajmy o tym, aby produktu używać naprawdę niewielkiej ilości.